Stefan to idealny kierowca, ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jak do tego doszedł? Historia jego świetnych umiejętności zaczyna się w tym oto ośrodku. Kurde, ile mam czekać?
A few moments later.
O, w końcu przybyli. Tak, cała nieogarnięta zgraja. Pewnie zastanawiacie się, który to Stefan. Podpowiem, że ten najbrzydszy. Dzisiaj nauczymy was, jak poprawnie korzystać z samochodu. Po filmach Szukiego widać, że nikt z was wcześniej tego się nie nauczył. Ale dosyć gadania, czas was porządnie sprawdzić. O kurde, chyba mamy przekichane przez to spóźnienie. Ej, zaraz, co ja tu w ogóle robię? Waszym pierwszym zadaniem będzie wybranie pojazdu. Dobra, ja wybieram Teslę. Niestety, to był słaby wybór. Okej, ja jestem za tym BMW. No cóż, okazuje się, że jest to tylko szmelc. Dobra, pozostaje nam ten stary, zardzewiały maluch. Co wy myśleliście? Że dostaniecie jakiś lepszy samochód? Po pierwsze, nie ma lepszego, a po drugie, nawet gdyby był, to musicie się najpierw nauczyć jeździć. Dobra, wyjeżdżaj stąd, jedziemy na wasz poligon. Waszym kolejnym zadaniem jest odpalenie tego oto auta. No to dawaj, Stefan. Ty jesteś niereformowalny! Dobra, za każdą waszą nieudaną próbę będziemy was karać. Strzelać! Okej, kolejnym waszym zadaniem będzie test umiejętności skręcania. Dobra, Stefan, zaczynaj. Okej, czas na nauczkę. Co jest? Stefan mi chyba skraszował gierkę. Stop! To chyba czas, żebyś zostawił like i suba pod tym filmem. Zostawione? No to lecimy dalej. Okej, już wróciłem. Czas nauczyć was hamowania. Na końcu toru dla motywacji macie zgniatarkę. Życzę wam powodzenia. No, zahamował, ale troszkę po czasie. Boże, chyba nigdy go nie nauczę. Dobra, Stefano, słuchaj teraz uważnie. Masz zaparkować między tymi autami. Tylko uważaj, są to auta Szukiego i obaj byśmy chcieli, aby nikt ich nie uszkodził. Czy to jest jasne?
Bruh.
Nie, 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 co ty robisz? Jak ja się wytłumaczę dla Szukiego? Cała moc armaty w niego!
<laughs> Oh, that's hot. That's hot.
Dobra, masz szczęście, że mi za to płacą. Czas na naukę jazdy między przeszkodami. Wierzę, że uda ci się przejechać je poprawnie. Jedź po prostu spokojnie. Nie wierzę, pierwszy słupek i już potrącony. Widzę, że armata na ciebie nie działa. W takim razie może bomba poczyni jakieś sukcesy. Dobra, Stefan, nie mam już do ciebie siły. Zrób chociaż to oto proste zadanie. Musisz tylko wjechać do garażu. Nic prostszego, prawda? Ma zaznaczoną trasę. Jedynym utrudnieniem jest ta górka. Ale proszę cię, dasz radę. Kurde, już nie mam nawet czym cię karać. Dobra, użyję klasyka. Słuchaj, Stefan, mam ciebie dość. Mogliby mi płacić grube miliony, ale ciebie po prostu nie da się niczego nauczyć. Bierz to auto i jedź przed siebie. Zaraz, co jest? Zaraz spóźnię się na zajęcia z prawka. Dobra, jeżeli film ci się spodobał, zasubskrybuj kanał i daj like pod tym filmem, ponieważ to mega motywuje. A teraz pozdro i widzimy się w kolejnych odcinkach.